Witajcie, dzisiaj zajmujemy się wymianą tarcz i klocków hamulcowych w Oplu Corsa C. Zaczynamy od odkręcenia i ściągnięcia koła. Przechodzimy do odkręcenia zacisku hamulca. Wyciągamy stare klocki i przechodzimy do odkręcenia tarczy. Za pomocą młotka obstukujemy śrubę kotwiczną, aby wzruszyć gwint. Po odkręceniu śruby zdejmujemy tarczę. Czyścimy piastę i zakładamy nową tarczę oraz przykręcamy ją. W zacisku luzujemy odpowietrznik, aby cofnąć tłoczek i założyć nowe klocki. Montujemy zacisk na miejscu i przykręcamy go.
Zostało odtłuścić tarcze i gotowe.